Czy mnie już słychać? Hej widzowie, pogadanka na koniec roku. Ostatni materiał w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zaczęliśmy, kiedy zaczęliśmy? W czerwcu? Pół roku już prowadzimy ten kanał. Witam Was zgromadzonych i kończymy ten rok pogadanką dosyć w sumie ciekawą. Temat, który przewijał się tak naprawdę wśród mojej kariery i na pewno wśród Waszej kariery, czyli nie chce mi się grać, nie mam ochoty wychodzić, nie mam po co już iść. I to jest ciekawe, bo z takimi stwierdzeniami bardzo często, bardzo często spotykam się na co dzień wśród Was i powiem Wam, że musicie coś o mnie wiedzieć, że poza tym, że gram, no nie powiem nałogowo, bo jest zima, ale gram w Pokémon GO dosyć intensywnie, to przez ostatnie kilka miesięcy szukałem sobie jakiejś gry, żeby pochillować jakąś godzinkę, dwie, trzy, jak mam czas oczywiście na komputerze. I doszedłem do pewnych wiosku, wniosków, które uważam, że są dosyć cenne dla gracza jakiejkolwiek gry. I dzisiaj sobie o tym porozmawiamy, nawiązując głównie oczywiście do Pokémon GO. I powiem Wam następnie, o co chodzi. Chodzi o to, o speedrunowanie. I zaraz Wam powiem dla ludzi, którzy nie wiedzą, co to znaczy speedrunować, to znaczy, że znaczy jakby najprościej w świecie powiedziałbym przechodzić, <laughs> albo powiem taką anegdotkę, to takie dopowiedzenie. Moja Maria nie jest jakby, wiecie, ona nie pochodzi ze świata gamingowego, nie gra od małego, tylko odkąd mnie poznała, to gdzieś tam zaczyna grać jakieś gry. I Maria może nie wiedzieć, co to znaczy speedrunować. Ja bym to wytłumaczył tak. Starać się przechodzić grę bardzo szybko i wszystko zdobywać jak się tylko da, za wszelką cenę. I z takim, o takim podejściu dzisiaj będziemy sobie rozmawiać na tle Pokémon GO. I my z Marią też doświadczyliśmy czegoś takiego właśnie w Poksach. Ja właśnie doświadczyłem tego. Zaczęliśmy grać w rodzinnym składzie w Stardew Valley ostatnio i świetnie się bawimy. I to jest jednak pierwsza gra od wielu, wielu lat, gdzie nie speedrunuję, żeby być najlepszy, żeby wszystko zdobyć jak najszybciej, tylko cieszę się grą, chilluję i nawet nie wiecie, jakie to ma przełożenie na Pokémon GO i jakie podejście właśnie psuje nam grę i doprowadza do tego, że nie chce mi się iść, bo ten Pokémon już był, bo to, bo tamto, bo mam już stówę, mam już shiny i tak dalej. I podys-, podyskutujemy sobie na ten temat. Ja Wam gdzieś tutaj wkleję jakiś gameplay, pewnie już go widzicie i będziemy sobie gadać. Więc jeśli nie lubicie pogadanek i luźnych tematów, to shit. <laughs> Ja nie żartuję, zachęcam oczywiście do zostania, do łapki w górę.
I też otworzymy sobie nową paczkę od Holy w tym materiale i powiem Wam, że troszeczkę się cieszę, też Wam powiem dlaczego. Przede wszystkim chciałbym omówić temat grania z obowiązku, a nie z przyjemności. I to jest coś, co też mnie dotyczy wielokrotnie i na pewno do-, dotyczy wielu z Was. I to często możemy odnieść się do otwierania giftów, ponieważ mamy z tyłu głowy, że musimy, musimy wbić interakcję. I powiem Wam, że to męczy. Czasami kładę się już spać, już zazwyczaj kładę się o dwudziestej drugiej i jest, już widzę, że jest po dwudziestej drugiej, ale mam takie, że muszę otworzyć te gifty. I powiem Wam, że takie coś, takie podchodzenie do gry z obowiązkiem sprawia, że nadzwyczajniej w świecie następnego dnia nie chce nam się tego robić, bo nie czujemy z tego frajdy, tylko jest to dla nas obowiązek. Bardzo te, często też mam, że gdzieś koło domu jest jakiś raid i czuję obowiązek, że muszę go zrobić. Albo jak jest raid hour, to czuję obowiązek, że muszę tam iść, bo po to się nie powtórzy, bo nie, bo nie złapę sety. I to też się jakby wiąże z FOMO. FOMO jest to też bardzo popularne stwierdzenie w grach komputerowych, ale też w innych dziedzinach. FOMO jest to fear of missing out, czyli coś, że nie będziemy, że nie dostaniemy tego, że, że ucieknie nam to i już może nigdy nie wróci. I uwierzcie mi, że w każdej grze ta część psychologiczna jest bardzo ważna i dopóki jej nie zrozumiemy, to możemy po prostu stracić zajawkę do gry, bo nieświadomie podejmujemy jakieś decyzje, które nam zabijają tą frajdę. Mam nadzieję, że Wy często widzicie w moich materiałach, że ja się bawię grą, że ja się cieszę z każdej pierdoły. Ja Wam powiem teraz sytuację, która się nie nagrała, ponieważ nie mogła się nagrać. Była już dosyć późna godzina, nie było tam mowy o nagrywaniu jakiegoś kontentu i siedzimy sobie, czy leżymy i Maria otwiera jajko w poksach i poleciał jej Shiny. Zaczęła się cieszyć jak głupia, była to Shiny Petilil. Nic wow, Shiny Petilil. A potem zobaczyła I V i zobaczyła, że jest to Hando, Shando w sumie. I normalnie, jakbym miał Wam to zobrazować, to było po prostu mega śmieszne, jak Maria się cieszyła, jak bardzo sprawiała jej radość ta gra. Pytanie, jak wy byście zareagowali na Shando? Wiadomo, że to jest kwestia doświadczenia, jak długo gramy w tę grę i jaką mamy kolekcję Pokemonów. My z Marią oczywiście mamy świeże konta. Pierwsze Shando naprawdę niesamowicie cieszy, ale pokazało nam to, że stworzenie tych też nowych kont właśnie zmieniło nam troszeczkę podejście. I to podejście pozwala po pierwsze zaoszczędzić pieniędzy troszeczkę, zaraz Wam powiem dlaczego, ale też zaoszczędzić dużo fanu na potem. Dlaczego zaoszczędzić pieniędzy i dlaczego zaoszczędzić fanu? Bardzo prosty przykład. Najwięcej kasy wydajemy na rajdowanie. Jest Kyurem na rajdach, albo niech będzie ten Zekrom, który jest teraz. Wydajemy mnóstwo kasy na to, żeby już dzisiaj, jutro, pojutrze zrobić ich jak najwięcej i zdobyć setę shiny, żeby potem już go nie robić? Żeby potem powiedzieć, że już mi się nie chce? No bo powiedzcie szczerze, w momencie, gdy dostaniecie fajne shiny, dostaniecie Hundo albo nawet i Shando, to czy będzie Wam się chciało potem grać w tę grę i robić tego Zekroma? Albo jak wróci dziesiątego stycznia, czy wejdziecie z taką empatią do tego rajda?
Wiadomo, że shiny chcemy jak najwięcej i tak dalej, ale podejście takie, że muszę zdobyć szybko wszystko, jak najlepiej, Hundo, Shando, sto I V, moim zdaniem troszeczkę zabija zajawkę do tej gry, bo za bardzo traktujemy znowu tę grę jako obowiązek i podchodzimy do tego, że muszę, muszę, bo nie wiem, może muszę się pokazać na tle innych, że jestem lepszy, może jest to jakiś mindset w głowie, że muszę mieć Hundo Zekroma i Shiny, bo inaczej będę tu, nie wiem, remotował i wydawał całą kasę. Nie wiem, dlaczego jest takie podejście. Nie mówię, że każdy ma takie podejście, bo ja wiem, że duża część z Was robi sobie, nie wiem, trzy rajdy dziennie, jednego remote'a dziennie, jakiś tam limit, a nawet jeden remote tygodniowo, albo w ogóle nie wydajecie kasy i gracie z tego, co macie. I wiecie co? Ja grałem tydzień free to play. Nie wydawałem kasy na żadne przepustki, robiłem dwa rajdy dziennie, bo wtedy był event, gdzie można było zrobić dwa rajdy za darmo dziennie. I wiecie, że ja się świetnie bawiłem? Cie-, czekałem jak dziecko na te dwa rajdy darmowe, które mogę zrobić, na ten drop. Cieszyłem się, bo wiedziałem, że mam tylko dwie okazje. I mia-, i wiecie co, grając, wydawając kasę na grę, macie z tyłu głowy, że no, kupię kolejną przepustkę, zrobię jeszcze jednego remote'a. Ograniczają nas gdzieś tam limity, jeśli chodzi o remote'y i tak dalej, ale dochodzi do, do takiego momentu, że nie daje nam to radości, ponieważ wiemy, że mamy tego bardzo, bardzo dużo. I nie mówię, żeby tutaj przeskakiwać na granie, wiecie, free to play, ale ja Wam powiem, jakie ja mam podejście, odkąd założyłem nowe konto i nie ukrywam, że podszedłem, obrałem takie podejście ze względu na pieniądze, żeby nie wydawać ich jakoś super dużo na nowym koncie, ponieważ nadzwyczajnie się też troszeczkę zraziliśmy po tym, jak dostaliśmy, jak nam zbanowali stare konta. I powiem Wam, że naprawdę mi się cieszę się, cieszę się z tego podejścia, jakie mam. I działa to tak, że jeśli, wiadomo, mega Pokemony robię, ponieważ potrzebuję do nich energię, to jest logiczne, ale w momencie, gdy już mam dużo mega, mam już energii do tego, żeby zrobić, nie wiem, tysiąc energii, mam taki zapas, ja sobie mówię, że to jest dobry zapas po zrobieniu mega ewolucji, to raczej, wiadomo, zrobię sobie gdzieś tam tego megasa, ale bardzo rzadko, raczej dla sportu, albo mam po prostu chęć. A jeśli chodzi o pięciogwiazdkowe rajdy legendy, to w momencie, gdy złapię jakąś dziewięćdziesiątkę czwórkę, dziewięćdziesiątkę szóstkę albo dziewięćdziesiąt I V Pokemona, który ma dużo ataku, dla mnie jest to wystarczające i nie cisnę za wszelką cenę po to, żeby złapać setę albo dziewięćdziesiątkę ósemkę, albo w ogóle jak kiedyś jeszcze się grało, żeby mieć shiny i to jeszcze w ogóle, żeby miał full ataku i żeby miał dowalone I V. Powiem Wam, że pożegnałem się z takim nastawieniem. Oczywiście, że są wyjątki, typu jak będzie raid day, czyli przez trzy godziny będę, będzie mnóstwo rajdów i pojedziemy wtedy do Kielc i będziemy cisnąć prawdopodobnie bez limitów, aż wszyscy wymiękną albo aż czas się skończy. Nie no, oczywiście na takich wydarzeniach są gracze, którzy wiadomo, że Że, że, że nie wymiękną. Ale chodzi o to, że są wydarzenia, gdzie gramy faktycznie do odciny, ale w takie normalne dni gramy dla zajawki, dla fanu, żeby sobie zrobić rajda darmowego, może jakąś zieloną przepustkę, jedną, drugą, trzecią, ale nie bez spin, że dobra, siadło mi gówno, muszę zrobić kolejnego rajda, nie? Aż zaschło mi w gardle. To, co robimy opening. W poprzednim materiale mówiłem Wam, że, że Holy bliżej Sylwe- Sylwestra wjeżdża z nowymi smakami Ice Tea i chciałbym Wam je teraz pokazać. Ja się bardzo cieszę. Ja Wam powiem wprost, ja nie mogę pić zbyt dużo energetyków, ponieważ u nas w rodzinie jest problem z ciśnieniem, bla bla bla, tak wam się zwie, tak wam powiem. I przyjechała dzisiaj do mnie paczka z herbatami, z Ice Tea. Dostałem też taki shaker termiczny i mamy tak, zwykła zielona herbata. Jestem tego strasznie ciekawy. Tutaj mamy czarną herbatę z... Ej, to jest ciekawe. Okej, tu jest napisane, że to jest klasyczna czarna herbata. Jestem tego strasznie ciekawy, jak to może smakować. I na samym końcu mamy, mamy herbatę z o smaku hibiskusu. Czy to jest w ogóle dodatek hibiskusu? Nie mogę tego znaleźć. Nie ogarniam tych zielarskich spraw, ale bardzo się cieszę z herbatek i cieszę się też z tego shakera. A jeśli wy chcecie sobie sprezentować coś takiego, to link macie w opisie, a z kodem LOVABLEGO macie dziesięć procent zniżki na cały asortyment i kupując Holy, wy sobie robicie prezent i mnie przy tym wspieracie. Nie oszukujmy się, jest to oczywiście współpraca płatna, ale bardzo polubiłem tą markę i jestem naprawdę bardzo zadowolony, bo produkty jakościowo, czy to napoje, czy akcesoria są rewelacyjne i polecam sobie naprawdę stestować, bo może to jest coś, czego potrzebujecie w swoim życiu, żeby czasami się napić czegoś dobrego. Dobra, żniemy dalej. I zapomniałem, o czym gadałem. <laughs> Wracając do właśnie do tematu ilości rajdów, jakie wykonujemy, to jest oczywiście część tego wszystkiego. I chcę, chcę, żebyście wiedzieli, że oczywiście no nie jestem tutaj po to, żeby was namawiać tego, ale też chciałbym jeszcze wrócić do tego mojego podejścia, dlaczego mam takie podejście. Zwróćcie uwagę, że teraz występują Kyuremy na rajdach, tak? Kyurem, bardzo ważny Pokémon, trzeba mieć dwie bardzo dobre podstawy, żeby sobie potem zrobić fuzję. Do tego, szczególnie w momencie właśnie, gdy Pokémony są jakieś topowe, tak jak właśnie te Kyuremy, to mamy, chcemy zdobyć po prostu bardzo dobrą sztukę po to, żeby się tą sztuką cieszyć, tak? Tylko przykładowo, ja doświadczyłem czegoś takiego na starym koncie, złapałem setę Necrozmy. W pewnym momencie, jak już złapałem tą setę, wiadomo, tam też potrzebowałem jeszcze jedną sztukę, złapałem drugą i już jakby straciłem tą taką chęć do robienia tych Necrozm i ja i tak jestem takim graczem, który gra regularnie mm, od niecałych dwóch lat i jeszcze, wiecie co, i nie jestem tak przesiąknięty tą grą, że mam dość gry i już wiecie, po prostu mi się po jakimś czasie, o, znowu Necrozma mi się nie chce. Ale dążę do tego, żeby wam powiedzieć, jakby zmienić troszeczkę podejście, że nie rajduję tak dużo w opór, żeby zdobyć jakąś setkę, Shando, Shiny, Hando i tak dalej, Tylko po to, żeby sobie zdobyć, okej, ta sztuka jest fajna, nie wiem, czternaście, trzynaście, jedenaście, nie wiem, piętnaście, dziesięć, piętnaście. Taką nieperfekcyjną sztukę, którą będziemy mogli śmiało władować trochę candy i to będzie świetny Pokémon, a część przepustek, część kasy zostawić i wyczekiwać, jak ten Necrozma jeszcze raz wróci. I wiadomo, gra urozmaica i radzi sobie z tym problemem, ponieważ twórcy gry są w stu procentach świadomi, jak to działa, że gracze, którzy grają od dziewięciu lat, mają, nie wiem, dziesięć setek Necrozmy i jak oni puszczają Necrozmy, to oni na nich nie zarobią. Dlaczego? Ponieważ oni tych Pokemonów mają dosyć. I wiadomo, część z nich oczywiście porajduje, nie wiem, zremotuje, żeby komuś pomóc. Dziękuję wszyscy, wszystkim z, tym, z tego punktu, którzy remotują nas i, mas, i nam pomagają, ale część nadzwyczajnie takich graczy nawet nie włączy wtedy gry, bo po co im kolejna Necrozma? Jak nie ma nic nowego, to jest to samo. I jak oni sobie z tym radzą? Dodają tła, Pokemony z tłem i to jest, kurczę, uważam, że to mm, oni nas tym zaleją. I ja się tym, ja się cieszę, ponieważ patrząc na jakiegoś Pokemona bez tła, no to wiecie, tak jak powiedziałem wcześniej, ktoś takich Pokemonów ma już bardzo dużo i nie każdy, wiecie co, jakby łączy złapanego Pokemona z jakąś historią, z jakimś doświadczeniem. Ja mam tak i polecam Wam, to też wiadomo, jakie, jak, jak, jak reagujecie na jakiegoś poksa. Byliśmy z Marią kiedyś za granicą, byliśmy na wakacjach w Grecji w tym roku i złapaliśmy tam kilka Pokemonów. I jeszcze nie kliknąłem w tego Pokemona na swojej liście, wiedziałem, że o, on jest z Grecji, nie? I to jest takie fajne doświadczenie. I tła będą nam pomagać w, jakby, tła będą nam pomagać w skojarzeniach, że mam Necrozmę, mam dziesięć Necrozm, ale każda ma inne tło. I to jest powód, da powód graczom takim właśnie zapalonym, takim, no bez, no nie wiem, chyba jak powiem tryhardy, to nie jest żadne, żadne obraźliwe słowo. Dla graczy, którzy właśnie tryhardują, żeby łamzować te rajdy za każdym razem do upadłego, żeby zdobyć dobre I V, tło i jeszcze do tego shiny. To są trzy aspekty, trzy argumenty. A jakby połączyć prawdopodobieństwo, że na shiny jest jeden na dwadzieścia, na setę, nie wiem, jest jakieś jeden na sto dwadzieścia, na tło jest jeden na dziesięć, to żeby to w ogóle skombinować w coś, wiecie, szando z tłem, to już jest trzeba nieźle ścisnąć. I są taki, tacy gracze oczywiście, co tak robią. Wiadomo, takich graczy nie ma dużo, ale bardziej dążę do tego, że twórcy są tego świadomi, że gracze, którzy mega tryhardują, robią limit codziennie, im w pewnym momencie powie się, że nie chce mi się już, mam to, dajcie coś nowego, gra się kończy, nuda, nie ma nowości. I też yy, dlatego Scopely, które przejmuje albo już przejęło całkowicie Pokémon Go, ma takie podejście, że dodaje tych rzeczy bardzo dużo. Zwróćcie uwagę, że wiadomo, już nie chcę o tym gadać, bo o tym gadaliśmy. osiemdziesiąte poziomy, kapselki, remote trading, pięć serduszek, renowacja systemu Mega, który się dzieje gdzieś tam w tle, dużo nowych Mega Pokemonów, bla, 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 bla. Oni wiedzą, że muszą celować w graczy, którzy dużo wydają kasy. Automatycznie gracze, którzy grają od, wiecie, grają też długo, ale nie tak intensywnie, też się oczywiście z tego cieszą. I chciałbym tutaj wysnuć taką teorię, że gracze, którzy tak bardzo nie tryhardują, wydaje mi się, że mają naprawdę większy fun z gry. Ja jestem takim graczem. Powiem Wam, że nie wiem już, ile to konto mam, ale jest to coś koło miesiąca i tak dużo kasy w to władowaliśmy, bo kupowaliśmy dwa pakiety po czterysta, po czternaście tysięcy coinów, ale tam dużo poszło, wiecie, trzeba było kupić przepustki, mieć jakiś zapas na eventy plus rozszerzyć ekwipunek, więc na to dużo kasy poszło. Ale jeśli chodzi o takie rzeczy jak remoty, czy nawet ilość rajdów, jakie robię ostatnio, to jest naprawdę bardzo mała liczba rajdów. Nie dlatego, że mi się nie chce, bo chce mi się, cieszę się z każdego rajda, jakiego robię, ale czym mniej tym rajdu, czym mniej tych rajdów robię, tym czuję taką większą ekscytację i mam większą ochotę, żeby te Pokemony znowu się pojawiły w przyszłości. I to samo wiąże się oczywiście z Pokemonami na dziko, tak? Wiadomo, że troszeczkę inne podejście też mamy do Pokemonów sezonowych, eventowych, które mają jakieś kostiumy i tak dalej, bo te, część z nich może nie wrócić, albo jak wróci, to dopiero za kilka lat i tam wiadomo, że warto czasami wejść na takiego tryharda, nie wiem, ubrać się konkretnie, iść na dwór powiedzieć i wiedzieć, że ten Pokemon może prędko nie wrócić, nie wiem, tak jak na lato był przykładowo Psyduck, ten z takim kołem ratunkowym, to no, jakby miałem wrażenie, że on prędko nie wróci, albo może wróci dopiero za rok i chciałem bardzo zdobyć shiny, ewentualnie zdobyć tło. Te tła uważam, że mogą zmienić moje nastawienie. Ja jestem bardzo dużym fanem Pokemonów z tłem. Bardzo lubię tła. Uważam, że ogólnie personalizacja, to jak wygląda nasz Pokemon w naszej kolekcji, jest dla mnie bardzo ważna i oni też powinni gdzieś nad tym pracować. No bo co, na ten moment możemy sobie zmienić tylko nazwę naszego Pokemona. Poczekajcie, ja może włączę Poxę i Wam pokażę, tak zwizualizuję, jak ja to widzę. Tego sobie włączę mojego ulubionego Pokemona, znaczy nie ulubionego, ale najlepszego. I zobaczcie, że jak sobie tak patrzymy na takiego Poxa, no to co? Jest jakiś Pokemon, ma nazwę i jakieś basic tło. Ale zwróćcie uwagę, że w momencie dołączamy do tego jakiś ładny customowy background. Możemy zmienić, nie wiem, czcionkę, możemy zmienić efekt. Bardzo fajnym przykładem, wiecie co tutaj jest? Discord. Discord i efekty nitro, jakie są dołączane do tego. Czy jak ktoś kliknie w nasz profil, są jakieś efekty, jakieś fajne rzeczy. I na pewno część z Was do jakichś Pokemonów ma sentyment i ze względu właśnie na zdobywanie takich Pokemonów i potem sobie patrzenie tej kolekcji, gra zdobywa nowe poksy, bo a, złapałem go w Amsterdamie, złapałem go w Kopenhadze, w Warszawie, w Krakowie, na wsi i to jest dla mnie super Pokemon. I do takich Pokemonów chcielibyśmy dołączyć właśnie jakieś efekty wizualne, nie wiem, wchodzimy w niego i pół, jakieś fajerwerki czy jakiś ogień. I uważam, że jakby poszli w coś takiego, że niektóre Pokemony można tak customować, ten tylko wygląd, to też by dało im bardzo dużo i też by bardziej może napędziło dla nich monetyzację, a dla nas troszeczkę fun, że no mamy co robić w gierce, tak? Że nie nudzi nam się, że nie jest to ta sama dwudziesta, jedenasta Necrozma sto I V, ale ona może mieć tło, może mieć jakiś efekt nazwy, cokolwiek, pierdoły wizualne, które nas po prostu przyciągają. Na początku gadając o podejściu mega tryhardowym, przeszliśmy do takich kwestii wizualnych i jak, jakie ma znaczenie dla nas nasz Pokémon. I uważam, że niektórzy łapią tylko dla kolekcji i nie zwracają uwagi na to, że to jest, o, łap, gram, bo gram, bo to jest codzienność, ale to jest, wiecie, wszystko to jest kwestia tego, jakie wy macie podejście. Czy wchodzicie, bo już to jest nawyk, wchodzicie z obowiązku, bo musicie być lepsi, bo musicie się pokazać, czy wchodzicie, bo po prostu lubicie tę grę, wstajecie rano, ciekawi was, co się zrespiło pod domem i tak dalej, i tak dalej. Czy padacie właśnie a, ofiarami FOMO, czyli Fear of Missing Out, czyli że o nie, ominie mnie to i już nigdy tego nie zdobędę. Tutaj w ogóle ciekawym tematem tego, że już nigdy czegoś nie będzie, jest ten Mewtwo w zbroi. Nie wiem czemu, ale coraz więcej widzę jakichś zdjęć GoFest dwa tysiące dwadzieścia sześć, Shiny Mewtwo w zbroi. W ogóle dajcie znać, co uważacie na temat tego Mewtwo, czy, czy to faktycznie może wrócić? Boże, przecież oni by bank rozbili, jakby Mewtwo w zbroi dali, jeszcze jakby był Shiny, jeszcze jakby był z tłem, wow, na dziesięciolecie, bo nie, musicie pamiętać, że dziesięciolecie jest a, w dwudziestym szóstym roku. Ciekawa sprawa. Powiem wam, że wasze, jeśli macie w ogóle, właśnie, jeśli macie takie przeświadczenie, że nie chce wam się grać, a słyszałem wielokrotnie od was na Discordzie, że no, gram mniej, nie chce mi się coś tam, coś tam, to spróbujcie troszeczkę zmienić podejście, inaczej spójrzcie na te Pokemony, powiążcie je może z jakimś doświadczeniem w okolicznościach, jakie je złapaliście, może wrzućcie troszeczkę na luz, przerzućcie się na miesiąc free to play, zobaczcie, jak to zmieni wasze podejście, pokombinujcie troszeczkę z tymi, z waszą grą, bo powiem wam, że ja odkąd wszedłem na taki bardziej chill out i na takie, taki długoterminowy wzrost, czyli jeśli teraz nie zdobędę Kyurema, spoko, zdobędę go za rok albo za dwa, albo zdobędę go, jak będzie miał jakieś fajne tło, mam takie fajne podejście, to naprawdę fajnie mi się gra i polecam poeksperymentować. Takie moje przemyślenia na dzisiaj i chyba byłoby to tyle. Ja w ogóle a, przyszykowałem sobie mm, rozpiskę, ChatGPT mi trochę pomógł, ale w ogóle na nie nie patrzyłem. Wszystko, co mówiłem na tym materiale, poleciałem z, totalnie z flow, nie? Więc no, czułem, że chcę o tym pogadać, właśnie zapomniałem, od czegoś to wzięło, od tego, że, że zaczęliśmy grać, szukałem sobie jakiejś gierki i za każdym razem, wiecie co, szukałem jakiegoś argumentu, żeby wszystko szybko, najlepsze i tak dalej, bla, bla, bla. I gramy teraz z Marią, z siostrą i z Tomkiem w Stardew Valley i powiem wam, że chillujemy niesamowicie, nie sądziłem, że gra dwa D w ogóle mnie tak wciągnie, ale to nie o tym jest ten kanał.
Po prostu zmieńmy trochę nastawienie i cieszmy się grą, cieszmy się każdym eventem, każdym nowym Pokemonem. Nie wszystko musi być użyteczne, nie wszystko musi być w S-tierze czy w A plus tierze, żebyśmy chcieli to łapać. Wszystko, co jest nowe, co się zmienia, respy nawet na dziko powinny gdzieś tam mnie przynajmniej cieszą i mam nadzieję, że Was też będą cieszyć i że będziemy um, potrafili się bawić i cieszyć tą grą jak najdłużej. Dzięki za wysłuchanie. No i tyle. Do zobaczenia. A, no i kurde, nie wiem, kiedy oglądacie, możliwe, że już oglądacie to w nowy rok, ale tak czy siak, szczęśliwego nowego roku, żeby Wam wszystko siadło tak jak chcecie. Lajka daj, drogi widzu, i dzięki. Nara.